Dzisiejsza konferencja nosi tytuł Wspieranie osób z autyzmem na przestrzeni ich życia. Zaprosiliśmy na konferencję gości z Francji i z Białorusi. Chcemy się podzielić doświadczeniami, wysłuchać ich doświadczeń dotyczących wspierania osób z autyzmem na przestrzeni ich życia. Widzimy taką konieczność, chcemy jakby obalić taki mit, który ciągle jeszcze gdzieś funkcjonuje, że autyzm dotyczy dzieci i że się raptem dorosły gdzieś znika, a tak naprawdę osoby z autyzmem dorastają, stają się dorosłymi i nadal potrzebują wsparcia i pomocy z naszej strony. Tylko niewielki odsetek osób, no niestety wielka szkoda, a mimo naszego intensywnego wsparcia, terapii, zaangażowania, będzie mogła sobie poradzić samodzielnie w życiu. Większość z tych osób będzie potrzebowała wsparcia poprzez wszystkie swoje etapy rozwoju, łącznie z dorosłością. Więc dzisiejsza konferencja ma na celu jakby podkreślenie tego. Cieszymy się, że tak dużym zainteresowaniem się cieszy. Zgłosiło się ponad 500 osób. To nas bardzo cieszy, ale też świadczy o tym, że problem społecznie jest coraz większy. Tak naprawdę statystyki są alarmujące i zaczynają nam dorastać kolejne pokolenia autystyków, gdzie tak naprawdę w pewnym momencie swego życia zostają sami, razem ze swoimi coraz starszymi rodzicami. Ponieważ stowarzyszenie ma takie ambitne plany, by stworzyć Centrum Pomocy Osobom z Autyzmem, chcemy jakby nawiązać do tego poprzez temat naszej konferencji i pokazać konieczność tworzenia takich miejsc u nas w Polsce. Oczywiście musimy pamiętać, że to nie jest koniec. Nasze dzieci rosną, więc jakby kolejnym etapem jest gimnazjum, bo mimo naszych szczerych chęci i mocnego zaangażowania terapeutów zawsze będzie grupa dzieci, które będą potrzebowały wsparcia przez całe swoje życie aż do dorosłości.
W naszym ośrodku proponujemy podejście eklektyczne w terapii dzieci z autyzmem, podejście behawioralne i włączamy model TEACH. W ramach terapii proponujemy także terapię wspomagające. Na przykład terapię logopedyczną, terapię integracji sensorycznej, muzykoterapię, dogoterapię, terapię czaszkowo-krzyżową i inne rodzaje terapii wspomagającej.
Będę starała się o tym Państwa przekonać, opowiadając o różnych aspektach problemów, z którymi mierzą się kobiety, dziewczęta z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, pokazując podobieństwa, bo tych podobieństw jest mnóstwo między ich sytuacją, ich trudnościami, a trudnościami chłopców czy mężczyzn, ale także pokazując pewne różnice.
Bardzo rozszerza się w tej chwili zakres różnych działań na rzecz osób z autyzmem w dwie strony. Jednocześnie w coraz wcześniejsze wykrywanie i coraz lepsze pomaganie w tym wcześniejszym wieku. Jednocześnie dorasta Ogromnie liczne pokolenie osób już dorosłych z autyzmem, dla których niestety w naszym kraju nie ma jeszcze dobrych i systemowych rozwiązań finansowanych przez państwo aktywizacji społecznej i zawodowej. Jeżeli chodzi o wczesne wykrywanie, to jest kluczowe. W ostatnich latach mamy do czynienia na szczęście z ogromnym rozwojem na świecie metod wczesnego wykrywania i nasza fundacja wespół z bardzo licznymi partnerami, między innymi Stowarzyszeniem z Białej Podlaskiej, ale kilkunastoma innymi w Polsce, upowszechnia te metody i rozwijamy w tym roku program, który liczymy, że w ciągu kilku lat pozwoli na to, że dostępność dla wszystkich chętnych, dostępność najlepszych metod wczesnego wykrywania autyzmu będzie powszechna.